Dobra, tym razem dziura tu. I słuchajcie, niech to będzie chociaż to, co myślę. Bo widzę, że już tu leży i <laughs> niech to będzie to, co myślę. Patrzcie, dobra. O, wiecie, co zrobiłem. Wróciłem na miejsce. O, poprawię ten mikrofon. Wróciłem na miejsce, na ten gąszcz. Bo jak mi tak zaczęło ostatnio wychodzić, to może i dzisiaj się poszczęści. Tym bardziej, że zobaczcie, wziąłem dłuższy szpadel. Miałem tam jakieś druty, a tu już widzę jakieś kółeczko. O tu, patrzcie. Czyżby moniak? Patrzcie, to niemożliwe. Tyle razy tu chodziłem. Tu w ogóle teraz takie mam wrażenie, jakbym po nowym terenie chodził. Bo to tak się zmieniło. <laughs> Zarosło wszystko. Wygląda inaczej. A co my tu mamy? Powiem wam, że pewnie fenola. Ale widzę już, że z Republiki Weimarskiej. Co to jest? 27 chyba, no. 27, jeden fenolek. Bił fajnie dosyć nawet. Ale nie spodziewałem się, że drugi dołek będzie moneta od razu. <laughs> Dobra, lecę dalej. Bażan cicho. Powiem wam, że tre, tre i tre i nie wiem, czy mam jakiś kawałek blaszki takiej zgniecionej, czy po prostu odznaka była. Nie wiem.
O, powiem wam, że jak się chodzi, to się wychodzi. Co chwilę taki sobie robię przystanek. Patrzę, jak to ładnie wygląda w porównaniu z tą zgnilizną zimową, która tu była. O, a co tam po drodze coś takiego? Nie wiem od czego to, co to jest nawet. Ale jest miedziane. Także do akcji każdy ziom zbiera złom. Tutaj mam dołek. Jest kółeczko, ale to chyba będzie guzik. Jakiś taki dziwnyś. Guzik czy nie guzik? Może i nie guzik, powiem wam. Co to jest? Nie wiem, powiem wam. Pokrętło może jakieś. Jak ząbki będą. Może od lampy naftowej. Dobra. Kurczę, nic nie widzę. Więc nie wiem, co to jest. Dzisiaj nie będzie tak lekko jak ostatnio. Słuchajcie, ale ze mnie sierotka Marysia. Zobaczcie, ja to tak oglądam. Oglądam. To chyba będzie odważnik, powiem wam. Taki aptekarski. Tu zdaje mnie się, że jest punca jakaś na tym. Trochę mnie zmyliło, bo on jest taki jakby przyplaszczony. To z jednej strony tutaj, o. Zresztą na zdjęciu widzicie. Ale to chyba będzie odważnik. I nawet powiem wam, że do tego mojego pudełeczka, nie wiem, czy ten film już wyszedł, czy nie, z tym pudełkiem na te odważniki, ale zakładam, że tak. Także na razie mam fan dnia, o ile się nie mylę. <laughs> Odważnik. Super. Mam kolejne kółko. Już myślałem, że mam monetę. Ale mówię, takie ID 7. Nie, to nie będzie moneta, ale no jest kółko z dziurką. Patrzcie, tam majówka wpadła. Wpadła taka odznaka Hitlerjugend chyba wtedy. Ja już bym teraz tam nie wszedł <laughs> w te kleszcze. Jest już zarośnięte. A tu plombowy lasek. No jeszcze takie połacie są. Ale nic nie wychodzi i tak. Dobra, tym razem dziura tu. I słuchajcie, niech to będzie chociaż to, co myślę. Bo widzę, że już tu leży i <laughs> niech to będzie to, co myślę. Patrzcie, dobra. Dobra. Co to jest?
Kurczę, myślałem, że medalik, ale tu coś jest. Też coś medalikowe takie. No dzisiaj chodzę i myślę, kiedy ja w końcu trafię medalik? Tu patrzcie, jakiś jest. Co to było? Powiem wam, że nie wiem, co to jest, ale była to albo jakaś broszka. No tu jest coś na środku, ale to też nie ma żadnego kształtu takiego jakiegoś. Ani krzyża, ani... No ja pierdzielę, co to jest? No nie mam pojęcia, w każdym bądź razie znowu chyba teraz fant dnia przebiło tam, przebiło odważnik, ale dalej nie wiem, co to jest, co to tutaj na środku jest. Myślałem, że to krzyż, ale to nie wygląda na krzyż teraz. Ani orła żadnego, ani nie wiem, co to jest. <laughs> Kurczę. No dobra, słuchajcie, no co? Było to, co było dzisiaj, nie? No będzie druga część. Bo tutaj nawet nie wiem, jakbym się silił, to już nie sklecę wam jednego filmu, chyba że 4 minuty czy 5 będzie trwał. A myślę, że to nie ma sensu, także gdzieś teleportem wskoczymy w inny temat jakiś tam. Także pozdrawiam. Do następnej części.
No i tak jak widzicie, skoczyłem w inne miejsce, okoliczności przyrody takie same. Tylko nadmienię, że dokładnie mija chyba plus minus tam parę dni rok od zakupu Equinoxa. I oto w tym miejscu wtedy zacząłem, na tej skarpce, szedłem tędy, tam był jakiś młotek, a tam na takich płatach między rzepakiem po prostu pierwsze wyjście i katedra wpadła srebrna. <laughs> Także był wypad naprawdę nie do uwierzenia, nie? Że od razu tak z kopyta Equinox zaczął, ale dobra, nie przedłużam. Zobaczymy, co dzisiaj w tych trawach jeszcze tutaj uda się znaleźć. Ale wieje, powiem wam, że no masakra. Mamy już chyba prawie lato, ale jest problem, mamy, że bluza jest nieodłącznym tematem, jak na razie. Koszulkę tylko raz miałem na sobie. Patrzcie, i mamy, co mamy? To było w tym dołku. Ładna kulka ołowiana. A i lecę dalej. <laughs> Powiem wam, no nie wierzę, zobaczcie. Nie trawy, trawy z kleszczami pewnie są. Ale zobaczcie, już tak łopatką wywaliłem i zobaczcie, co tam jest. Prosto na łopatę. Prosto na łopatę. Coś cięższego.
Co to będzie? Może jakiś fenol, chociaż na wyprawie całej. Bo film będzie łączony oczywiście. O kurczę, już wiem, że to nie jest PRL. To jest Prusak prawdopodobnie. Patrzcie, jak ładnie wszystko wygląda. Tam dronem latałem ostatnio. Ja pierdzielę, już wiem, co mam chyba. To jest, powiem wam, te trzy fenigi 1807, ale mi się moneta trafiła. <laughs> Stan jest jaki jest, one są takie trochę brzydsze jak te inne. Kurde, ale powiem wam, że to takie ciężkie. No raczej nie srebro, nie? Ale poczekajcie chwilę, ja to jakoś dotrę. Dobra, słuchajcie, nie da się tego dotrzeć, a nie chcę tego zetrzeć też, nie? Także o, w słońcu gdzieś. No nie da rady. Na zdjęciu widzicie, są takie trzy, trójka rzymska, to są takie nietypowe. Mało kto to znajduje w ogóle, nie widziałem. Tak jak mówiłem, 1800 chyba siódmy tu było. No a tutaj z tyłu jest herb. Nie chcę skłamać, ale chyba saksoński nawet, a może nie. Ale powiem wam, że no super, no. Drugi dołek i mam moniaka. Także bez fenola nie wracam dzisiaj na pewno. I tyle razy tu chodziłem, no. Co za gratka dla władcy kamieni. I nie ma go.
Tam był te trójka, te trzy, a tu patrzcie. Ja nie wierzę, że to druga moneta, ale po prostu zobaczymy, co to jest razem. Także tym razem łuska trafiła się. Powiem wam, że chwilami tak wieje, że normalnie jest masakra. No nic nie słychać. Ale coś mam. Coś mam. Jest znowu guzik, ale ten z PRL-u z orzełkiem. Na bank z PRL-u. No ale mimo to się trafił. Patrzcie, moi mili, jest kolejny. Tylko jaki? PRL chyba. O. I znowu 10 groszy. No raczej dzisiaj dziesiątek nie wpadnie. No, ale tutaj jest takie miejsce poogniskowe kiedyś. Tam młodzież sobie robiła. Jest tyle sygnałów, a jednak zaciekawił mnie ten sygnał. I mamy dyszkę. Czekajcie, bo mamy dyszkę 67, także pozdrawiam wszystkich z tego zacnego roku 1967. Dobra, moi kochani, ja kończę. Ale nie dlatego, że kończę, bo kończę, bo już czas, tylko po prostu dlatego, że tak wieje, że ja nie wiem, czy w ogóle będzie cokolwiek słychać. <coughs> O, przepraszam. Nie słyszę wykrywacza. Nie wiem, czy mnie słychać będzie, chociaż ten kożuch robi wkoło tutaj mikrofonu, robi dobrą robotę, powiem wam, i naprawdę wiatr wygłusza, a głos słychać. Także było to, co było. No ten fenol dzisiaj fantem dnia. Ogólnie tam kilka monet wpadło. Tam to coś z pierwszej części, nie wiem, czy to przypinka była, czy co to było, nie mam pojęcia. Także, no niestety wiatr mnie przegonił dzisiaj. Ale ogólnie coś tam dla was sklecę, żebyście byli zadowoleni. Kto to lubi oglądać, także dziękuję wszystkim za to, że oglądaliście. Pozdrawiam i do następnego filmu. Cześć.